Dzień dobry. Mam pytanie do pana Stanisława Żółtka. W świetle postępującej ochlokracji, siadającego Menelowe Plus, co możemy zrobić, żeby zatrzymać ten proces? Czy widzi pan w Polsce jakąś siłę, która mogłaby obecnie odwrócić bieg zdarzeń? I co może się stać, jeżeli tego nie zatrzymamy, nie wiem, w ciągu dziesięciu, dwudziestu lat? Dziękuję.
A czy to jest raczej, czy ochlokracji? Raczej jest to związane z, z tą tendencją tego kupowania głosów wyborczych, no bo to jest tak naprawdę rozpętało się takie piekło. Eee, właściwie to moim zdaniem PiS rozpętał piekło, do którego dołączyły się oczywiście Tusk i reszta, e, prawda? I, i to co gorsze, e, z przykrością stwierdzam, że <laughs> nie za bardzo widzę w tej chwili sensownego wyjścia z tego w najbliższym czasie. Wiem, co mogłoby się wydarzyć. Jeśli by się wydarzyło coś złego, to mogłoby to rozpętać, rozgonić, prawda? A wydarzyć się, jeżeli to dalej ma iść w tym kierunku, się wydarzy. Nie jestem pewien, czy się z tego cieszyć. No bo jeżeli zbankrutujemy, jeżeli naprawdę będzie kiepsko, to niekoniecznie jest się z czego cieszyć. No pewnie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, prawda? Że no wtedy być może odejdziemy od tego dziadostwa i, i raz, że, że wykończa, wy, te czegoś, co wiadomo, że powinny, powinno nas wykończyć ekonomicznie, co daje inflację i tego typu, ale też coś, co jest nieuczciwe, niesprawiedliwe, bo to jest osobna rzecz, prawda? Dwie jakby rzeczy, więc, więc raczej tutaj po tych wyborach, po tym, co się działo teraz, ja nie widzę możliwości odejścia od tego. Owszem, jakieś w wyborach, gdyby, bo w partii nie, nie, nie pokonam, inni też my nie pokonamy, one są zbyt mocno mocowane i tymi pięcioma procentami, i tymi ostatnimi wyborami i tak dalej. Nie, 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 w najbliższym czasie tego nie zrobimy. Jest możliwość, ale też niezwykle mała, wygranie wyborów prezydenckich. Gdyby ktoś wygrał wybory prezydenckie, bo wbrew pozorom prezydent ma potężną władzę, tylko jakoś tego ludzie nie chcą zauważyć po prostu i tyle. Nie będę w tej chwili tu wnikał w to. Jedna, a jedna osoba potrafi dużo więcej niż grupa, bo to nie jest demokracja. Gdyby była zdeterminowana, gotowa poświęcić swoje stanowisko choćby po to, żeby wygrać jednak, to mógłby bardzo wiele zrobić. Nad tym jest jakaś nadzieja, ale żeby ktoś taki został wybrany przeciwko ludziom wspieranym przez wielkie partie, nie jest to takie proste, prawda? E, Więc Moim zdaniem, ale większa szansa niż wygranie parlamentarne, od razu mówię. Moim nieporównywalnie większa, nie? No i więc trzy możliwości, że <laughs> tego nie ma złego, co by na dobre nie wyszło, bo widać, że w te, idzie w tym kierunku. Nie wiem, to z partiami politycznymi w najbliższym czasie nie widzę możliwości, ewentualnie te prezydenckie wybory na bardzo małą szansę.
Ale czy prezydent też jest sam, prawda? To też jest grupa ludzi, która za nim stoi. To żeby, żeby...
No, ale on ma indywidualne uprawnienia jako jedna osoba. I jak się uprze, jak będzie zawzięty, to może wiele zrobić. To, to, to może postawić takie warunki rządzącym, że, że no, no wymiękną po prostu. No bo rządzący i posłowie są strasznie przyklejeni zwykle do siedzeń i każde ryzyko, że ktoś ich odklei, to jest największe śmiertelne niebezpieczeństwo. Nie ma większego.
Jeszcze dodam tylko tutaj w uzupełnieniu, co prezydent może zrobić i to może zrobić i to nawet ostrzegł już prezydent Duda tych swoich rozmówców, bo nawet gdyby koalicja powstała z udziałem Volksdeutsche Partei, Lewicy i Trzeciej Nogi, to ta koalicja ma dwieście czterdzieści osiem mandatów w Sejmie, a do odrzucenia weta prezydenta trzeba dwieście siedemdziesiąt sześć. Więc prezydent może skutecznie ich zablokować. Nie podpisze im żadnej ustawy. Albo skieruje ją, znakomity pomysł, do Trybunału Konstytucyjnego przed podpisaniem. No ona tam utknie, całą kadencję będzie leżała, aż się zaśmierdzi. Więc to tak może prezydent zrobić. Rzeczywiście może użyć szantażu takiego politycznego, żeby wymusić na y, większości rządowej, nawet jak on ją, on jej nie kontroluje, wymusić na większości rządowej jakieś postępowanie zgodne z jego wyobrażeniami czy wolą.
Na pewno nie Duda.
No nie, to, to nie mówię, ale, ale nawet on ma takie uprawnienia.
Zanim będą wybory prezydenckie, będą samorządowe. Czy ty widzisz, Staszku, możliwość, żeby w ramach na przykład totalnego zwycięstwa w Krakowie coś z tych unijnych głupot można było w formie tutaj samorządowej ograniczać, bojkotować, nie wiem, cokolwiek się da? Pytanie.
No nie. Nie, samorząd nie ma tego typu uprawnień i możliwości. Co więcej, proszę sobie wyobrazić, że jestem całym samorządem krakowskim i ja decyduję. To po co mnie wybrano? Guzik mnie obchodzi los wrocławian, yy, warszawian, czy tam, nie wiem, z Klikuszowej. Mnie interesuje, bo mi wybrali yy, lokalsi tu z Krakowa. Ja mam działać dla dobra tylko i wyłącznie obywateli Krakowa. W związku z czym ja nie będę się popisywał, że ja tam y, tu nie, nie pieniędzy jakichś nie wezmę, które mogę zabrać, prawda?
Czy z Unii Europejskiej, czy z kogokolwiek innego. Nie, nie, nie będę tego typu rzeczy robił, bo mam tutaj choćby kosztem innych to zrobić, bo one i tak są. Polska w tym funkcjonuje, prawda? Na, a na dodatek samorząd nie ma żadnych praw. Żadnych. Nie ma samodzielnych w ogóle żadnych praw. To jest tak jak samorząd ma tak jak minister, którego ustawa upoważnia do wydania rozporządzenia. Jak nie ma ustawy, nie może wydać rozporządzenia. Wszystkie uchwały Rady Miasta Krakowa, wszystkie decyzje, które są, są z upoważnienia ustawy. W związku z czym to jest właściwie Rada Miasta Krakowa, która uchwały uchwala, to są, to jest wykonawcza władza. To nie jest w ogóle ustawodawcza władza, bo ona tylko w ramach ustaw z upoważnienia to robi i tylko w tych granicach, w związku z czym nam się wydaje, że to jest jakaś uchwałodawcza władza. Nie, to jest wykonawcza władza, więc sama swoimi uchwałami, zmianą prawa nie może nic zrobić. Ona nie tworzy prawa, Rada Miasta Krakowa. Tworzy prawo tak jak rozporządzenie ministerialne w ramach upoważnienia nadanego przez ustawę, która się w każdej chwili może zmienić. W sekundę, prawda? Bo to Sejm może zmienić tego typu rzeczy. Więc ani uprawnień nie ma, ani nie widzę możliwości z punktu widzenia Unii Europejskiej, żeby samorząd yy, wpłynął na tego typu rzecz. No po prostu, no ja tego nie widzę.
Staszek, pozwól mi coś powiedzieć a propos referendum.
No to, to, to nie ja, no to tu jest prowadzący.
No nie, ale...
<laughs> Mam mu dać?
Ale jeszcze ostatnie pytanie
A, tak.
Ale nie, to...
miało być, także
Wojciech Pasternak. Ja jako Fundacja Biblioteka Domowa założyłem coś takiego, co się nazywa Komitet Obrony Referendum. Zbieram ludzi, którzy byli zachęcani do tego, żeby nie głosować w referendum. Kto będzie zainteresowany, to zostawię kontakt do siebie.
to jeszcze króciutkie ostatnie pytanie na pewno.
To, to żadnych innych obowiązków.
Ja mam pytanie do pana redaktora Michalkiewicza. Czy, czy nie lepiej dla naszego kraju nie byłoby szczęśliwszym rozwiązaniem, gdyby Sejm w ogóle nie obradował, bo przecież produkuje dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści tysięcy stron niepotrzebnych ustaw? I drugie pytanie, czy nie uważa pan, że największym zwycięzcą wyborów było jednak stronnictwo pruskie, gdyż albowiem dwóch kandydatów, zarówno panowie Morawiecki, jak i pan Tusk, byli umoczeni w Stasi?
No, proszę pana, jakby Sejm nie obradował, bardzo możliwe, że to by było korzystne, bo to już w starożytności Tacyt zauważył, że im słabsze państwo, tym więcej w nim ustaw i rozporządzeń. Rzeczywiście wystarczyłoby tam, ja kiedyś nawet tak, no trochę pół żartem, ale pół serio, mówiłem, w jaki sposób można by uprościć system prawny. Na przykład wydać taką ustawę, że Przywraca się moc obowiązującą na przykład kodeksu zobowiązań, prawda? I uchyla się wszystkie akty prawne sprzeczne z tą regulacją. I upoważnia się Radę Ministrów do ogłoszenia w terminie rocznym spisu tych aktów prawnych uchylonych w trybie artykułu poprzedzającego, no i ustawa wchodzi w życie z dniem. To można było jedną trzecią tego balastu prawnego, no może nawet więcej, uchylić. Także, no, tylko że w, wie pan, wtedy to, zresztą tak było w okresie sanacji, kiedy to prezydent został wyposażony, to była tak zwana nowela sierpniowa do konstytucji marcowej, kiedy prezydent został wyposażony w prawo wydawania rozporządzeń z mocą ustawy. I bardzo dużo, Sejm wprawdzie był, ale bardzo dużo takich tych rozporządzeń, bardzo dużo materii ustawowych zostało, że tak powiem, dekretami prezydenta. Na przykład kodeks karny. To było rozporządzenie prezydenta. Bardzo ważna ustawa, prawda? I to innych też było bardzo dużo takich. No chociażby kodeks handlowy z trzydziestego czwartego roku. Także większość, a Sejm się zajmował tam takimi tam...
Wolał, żeby się niczym nie zajmował.
Proszę? No to wie pan, nic, ja nie jestem ultrasem demokracji. Jakbym, jakby Sejmu nie było, jakby została zmieniona konstytucja, czy w ogóle tam przyszedł jakiś król, czy nie wiem, dyktator i jakby Sejmu nie było, to od tego by mi nie pękło serce.
A drugie pytanie?
Proszę?
A drugie pytanie?
To znaczy?
O panów Morawieckiego i Tuska, czy to rolnictwo polskie, bo przecież jakoś przeciw, dlaczego jakoś tak poszło to wszystko w eter i od paru tam miesięcy czy lat.
Proszę pana, no... No, proszę pana, to rzeczywiście było zagadkowe. To było rzeczywiście zagadkowe, kiedy pojawiła się wiadomość, że premier Mateusz Morawiecki w młodości był zarejestrowany jako tajny współpracownik Stasi. No to w kraju nawet normalnym, gdzie takiej wojny politycznej nie ma, jak była u nas wtedy, to by wywołało trzęsienie ziemi. Tutaj cisza zapadła, w ogóle nikt. To, że koła, że strona rządowa nie podejmowała tej kwestii, no to jasne. Ale że opozycja też, no bo gdyby, gdyby na przykład pan premier Mateusz Morawiecki był podejrzewany o to, że jest agentem K G B, to przypuszczam, że Donald Tusk by rozdarł szaty. Natomiast jak premier Morawiecki, można było go podejrzewać, że ten, ta jego współpraca ze Stasi miała dalszy ciąg, a wszystkie aktywa Stasi po zjednoczeniu Niemiec zostały przejęte przez B N D, no to, to, jest, to tłumaczy, dlaczego opozycja się też zachowała bardzo tutaj taktownie wobec pana premiera. Także to nie, przeszli, przechodzimy pod kuratelę i tyle. Pan premier Morawiecki, proszę zwrócić uwagę, że on właściwie podpisywał wszystko, co trzeba było podpisać. Tyle tylko, że maskował to taką tromtadracką retoryką, że tu my nigdy i tak dalej, a potem podpisywał i cześć.